Siemaneczko, z tej strony ProPlays. Ym, jestem na serwerze Minepixel ym, yy, i tego, i ym, no ogólnie ym, tak jakby na, na samym początku chyba ocenię ten serwer, żeby wam powiedzieć w ogóle, jak się na nim gra. E, gra się na nim dobrze, nie ma tu zbytnio dużo hakerów. Y, no tam od czasu do czasu się jakiś zdarzy tam yy, i tego, ale, ale no wtedy no po prostu rozpoczynam inną gierkę, ale no czasami no to oczywiście wkurzają mnie. Na przykład masz już, załóżmy, tam diamentowy, enchantowany set i tu nagle ci wbija jakiś haker z drewnianym mieczykiem, ze skórzaną zbroją i cyk, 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 cyk cię wyjaśnia. Tak więc no czasami to akurat się mega wkurzam, ale rzadko, naprawdę rzadko widuję tu hakerów. Ym, no i też tutaj jest tego, tutaj jest taka no taka no, no dość miła, tak jakby ludzie są dość mili, na których ja trafiam. Oczywiście jak ktoś może tu grać i na przykład jakaś osoba tam przezywa go, nie? I w ogóle właśnie teraz zagrałem w Cake Warsy. Jeżeli ktoś nie wie, to chodzi tutaj o to, że trzeba zbierać te, zbierać cegły, gwiazdki i emeraldy, żeby tego, żeby kupować różne ulepszenia, zbroje. Yy... O właśnie, tutaj są sklep z ulepszeniami dla drużyny, sklep emeraldowy i sklep ceglany. No i ja zbieram zawsze trzydzieści pięć cegieł, żeby tam kupić sobie całą żelazną zbroję, żelazny miecz i trzydzieści dwie wełny. Oczywiście można tam kupować różne inne, różne takie gadżety tam yy, obu, o, i w ogóle jeżeli ktoś wam zje ciasto i was zabije, to już nie możecie się odrodzić. To już nie, nie możecie się odrodzić. Yy, ale yy, aha, i jak się właśnie przejmie ten środkowy beacon, ten, ten, który jest na środku, to się dostaje tutaj w bazie gwiazdki. Można tam jeszcze ulepszać swój generator i wtedy się dostaje więcej. A jak się pójdzie tam jeszcze na boki, zaraz wam pokażę, to tego, to można tego, można takie inne, mniejsze beacony przejąć. I dzięki nim dostaje się tego, dostaje się um, emeraldy. Ja tu dla, dla tego, dla przykładu się wybuduję. Z, na przykład z żelazną zbroją, żelaznym mieczem, to się dość długo zbiera na to. No to wolę się tak ostro nie budować, że godbridge tu, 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 tu. Tylko po prostu na spokojnie, tak, tak, tak. I w końcu tam mm, będę.
W ogóle ile tu jest czanków ustawione? Yy, bym chciał wiedzieć. Cztery czanki. No słabe, jeżeli ktoś nie ma Optifine'a. W ogóle na Bedrocku się da mieć... Po co ja w ogóle tu stoję cały czas? I na Bedrocku chyba nie da się mieć Optifine'a. Tak więc to też jest minus. O, chyba haker. Yy, a tak mi się przynajmniej zdaje. Dobra, ziom, weź tutaj, spadaj stąd, bo my się tu nie potrzebujemy. O, dwa emeraldy miały i siedemnaście gwiazdek. Jak super. Widziałem, widziałem go tutaj. Jego nick widziałem. O kurde, ziomuś, weź ty. Tego się opanuj trochę. W ogóle to są jakieś stipki. Chyba słabe. Dobra, weź się, ziomek, odsuń, zrobi to profesjonalista, tak? O kurde, może nie aż taki profesjonalista. Wrzuciłem te M S po prostu, żeby nie mieli. Dobra, yy, widzę, że ktoś nam tutaj, no, wbija na bazę, już nam zjada ciasto. O, tam jest wysepka. Polecam yy, w ogóle wchodzić na wysepki, żeby odblokowywać, to znaczy nie odblokowywać, tylko tam yy, takie różne rzeczy yy, tam zyskiwać, bo w skrzyneczce są czasami. I po prostu, no, o, siema, siema ziom. Weź ty się opanuj, trafię cię, trafię cię. O kurde! O Jezu, zrzucił mnie. Dobra, koniec. Yy, I wtedy już przegrałem. Ym, ale zdarzają się też gierki, że mam diamentowy ench- enchantowany set i pełno różnych rzeczy. Yy, a po prostu teraz, no to po prostu atakowały nas dwa teamy. Zbiera się tu też klejnoty. Yy, I czemu mi nie... Czemu mi nie pokazuje? Muszę zrobić więcej kills, kiedy ukończony. Co? Zabijaj do pięć więcej szli, aby zobaczyć rangi. Nie wiem, o co tu chodzi, ale ogólnie yy, dostaje się takie gemy i za te gemy można kupować yy, rangi. Ym, rangi można kupować yy, i ja wam tutaj zaraz pokażę, jak, jakie te rangi są. Yy, są tu rangi. Ja mam na obecną chwilę wykupioną za trzy tysiące gemów yy, Warrior. Tutaj yy, jest też Archer za trzy tysiące i Builder. Yy, na, yy, jak masz Archera, to dostajesz yy, na początek gry tego mm, szesnaście strzał i łuk, a jak masz tego, jak masz, jak on się nazywa ten No wiecie, ten... No ten, co ja mam, ten, no zapomniałem, jak on się nazywa. No i ja naprawdę, ja, ma, ja, ja mam tak słabą pamięć, że ja nie pamiętam, co ja przy, mówiłem pięć sekund temu. Tak więc ym, jak się ma taką rangę, którą ja mam, y, to po prostu jak kogoś się zabije, to dostaje się regenerację i siłę na pięć sekund, ale to jest zepsute, bo dostaje tylko siłę na pięć sekund, a regeneracji nie dostaje, tak więc to się coś zepsuło. Ziomuś, nie ma, nie ma wbitki na naszą bazę. Nie zjadasz nam ciasta. Nie, nie. Dobra, rozwalone. Weź się, obuduj się to ciasto, ludziska. Bo normalnie zaraz nie wytrzymam. Wbije nam tu ktoś i będzie super. Będziemy mieli kolegów. A i właśnie, teraz mo, m, moje typy przejęły środek. Jak przejęły, prze, przejęliśmy środek, to dostajemy w, w bazie naszej y, te gwiazdki. Jak będę miał sześć gwiazdek, to kupię protection, bo zawsze kupuję protection. Nie wiem dlaczego, ale po prostu kupię protection, żeby tak jakby... No wiecie, co to jest protection? Ochrona. Po prostu kupię ochronę jeden. Maksymalna ochrona to dwa. Nie wierzę, zabrakło mi jed... jednej gwiazdki. Ja nie mogę. Weźcie tam, przejmijcie ten środek. Tam tak szybciutko, wiecie, no. Green, aha, super. Super. Yy, czyli widzę, że ja chyba muszę odłożyć. A, jak włożycie do Ender Chesta, to wasi, wasi teammateci nawet nie mogą yy, tego, tego. Yy, nie mogą yy, tego brać. Yy, ani nikt inny. Tylko jak chyba wam yy, zjedzą ciasto i was rozwalą, yy, to wtedy dopiero mogą brać z waszego Ender Chesta, a z waszych skrzynek może brać każdy. Na przykład wrzucacie tam szesnaście emeraldów i za chwilę ich może nie być. O. O kurde. Ale dużo tego. O, i wezmę sobie te gwiazdki z Ender Chesta. Teraz kupię tutaj y, ochronkę. O, i tak się prezentuje ja, ja w ochronce. Tak się prezentuje w ochronce, no. I w ogóle polecę na środek, żeby tam przypilnować trochę tego. No, bo właśnie już czerwony, już czerwony musiał wlecieć. No czerwony, niestety, nawet jeżeli masz emeraldy, no to sork... A, kupili tam w ogóle sharpness. O, i widzę chyba, że jakiś haker, bo na mnie leci jak... A nie, jednak nie leci. Um, czy ktoś w ogóle już nie ma ciasta? Nie, a w ogóle... A, tam są niebiescy. Um, no to ja chyba polecę do siebie na razie. Ja chyba na razie polecę do siebie.
A, w ogóle my M S będziemy mieć. No to kozacko. Ja sobie kupię ten, diamentowy miecz. Ja sobie kupię diamentowy miecz. Dobra, weźcie to ode mnie, bo ja tego nie chcę. Okej, siedem. Raz, dwa, trzy. Okej. Okay. I teraz możecie sobie te gwiazdki ode mnie brać, ile tego chcecie, ale ja tego nie potrzebuję na razie. Ja chcę tutaj kupić ten diamentowy miecz. O, pięknie. I teraz może jeszcze przejmę nam drugie emsy i pozbieram sobie na tego, na, na jakąś część diamentową. Po prostu ona będzie też enchantowana, tak samo jak, jak, jak było z mieczem. Dobra, w ogóle ja tak bym mógł teraz polecieć sobie do czerwonych, bo ich praktycznie jest zero na bazie. Jest tylko jeden czerwony chyba na bazie, albo dwóch. Skąd on miał całego diamentowego seta? Skąd on miał... Co? Przecież... Przecież on ma jakieś emeraldy razy piętnaście chyba. No dosłownie. Przecież on musiał mieć tego, przecież on musiał mieć ile emeraldów? dwadzieścia cztery na klatę, szesnaście na spodnie. Yy, to będzie czterdzieści. Yy, I teraz jeszcze on musiał mieć sześćdziesiąt emeraldów. I je miał? Ale skąd? Skąd miał on sześćdziesiąt emeraldów? W sumie mógł z wysepek, ale no z wysepek też jest trochę trudno. W ogóle co tam ten y, tego zielony robi? Ja. Dawaj szybciej, szybciej. O, dobra. O, tędy sobie wbiję, będzie szybciej. Cyk, cyk, cyk. No ja mam tutaj, o, macie tutaj gwiazdki. Osiem gwiazdek, ludziska. Osiem gwiazdek. Dobra. Jej to. A w ogóle my mamy podwójne? Nie wiem, zaraz zobaczę. Jak tak, to ja mogę sobie zbierać na tego. Nie, nie mam podwójnych, bo w ogóle teraz nie mamy X D. A czasami też y, są takie lagi na tym serwerze, których ja nie lubię. Ym, że tego, że...
Wam cofa klocka. Nie. No nie wierzę. No jeszcze zielony se tu wlatuje. Co wy w ogóle chcecie od nas? No ja nie mogę. Z dwudziestoma trzema emeraldami ja mam tutaj latać. Ja nie mogę. Dobra, macie te kurde gwiazdki. Nie, nie chciałem tego włączyć, tylko chciałem włączyć to ochrona jeden, ostrość jeden. I teraz co oni nam kupili? Naprawdę ochronę dwa. Nie mogliście kupić lepszego dropa. Jezu, ile wy macie? Dobra, on leci po emsy. Ja nie mogę. Dawaj szybko załatwiaj te emsy, bo ja potrzebuję jeden, jednego emeralda, tylko jednego na klatę. Diamentową, ochrona dwa. Więc to już nie są żarty. Dobra, dawaj. O, mamy podwójne. Ej, to co my mamy kupionego? A, my kupiliśmy zasoby, dlatego oni nie mieli emsów na tego, na ten. I teraz patrzcie, z, z jednego tego dropły nam dwa emsy. Dobra, ja myślę, że teraz pozbieram y, jeszcze tego, jeszcze pięć na ten, na, na jak to się nazywa, y, hełmik y, diamentowy. Żeby tak to ładnie wyglądało. Hełmik i czapka. O kurde, zielonego tam gonią. Dobra, i teraz za dziesięć emsów, cyk, diament, diamond helmet. I cyk, i teraz mogę sobie w nim śmigać. O kurde, co nam kupili, że nam tak szybko emeraldy? A nie. Ja myślałem, że nam, kurde, emeraldy pięćset na godzinę idą. Cum, cum, cum. Maksymalne, y, maksymalny drop emeraldów to jest chyba dziesięć. Jeżeli macie te wszystkie zasoby wykupione, macie wszystkie te, to chyba maksymalnie dziesięć albo nawet dwanaście. Ja najwięcej miałem dziesięć raz w życiu. Ziom! Czego ty tu szukasz? Czego ty tu szukasz? Ja nie wiem. Co on chciał tym osiągnąć, że on se przybywa i tego i co? Ja nie mogę, ziom, co ty, co, co ty chcesz? W ogóle tylko zostałem ja i jeszcze jakiś mój kolega. No to nieźle. Na pewno wygramy. Dobra, dawać mi szybko te emeraldy, bo ja potrzebuję tego, nie? No ziom, no weź stąd spadaj, no nie denerwuj mnie już. Ja nie mogę, no co za upierdliwy gościu.
No, niech oni się tam biją. Ja mam to totalnie gdzieś. O, cały diamentowy enchantowany set. Pięknie. Dobra, teraz pozbieram sobie, to znaczy nie muszę już zbierać w sumie. Kurde, dwadzieścia na zasoby. Dawać mi gwiazdki. Idę przejąć środek. Z takimi emeraldami to w sumie nie. Dobra, szybciej. Idą w ogóle te emeraldy? Idą. No właśnie. Mi się wydawało, że nie idą. Dobra, cyk. Jeden golden apple. I teraz ym, taka sytuacja, że... Jezu, ile ja mam tego staków! Ja się nie spodziewałem, że ja mam tego tyle staków. Oj, widzę, że za pięć minut ym, wszyscy będą mieli, yy, nie będą mieli ciast. Tak więc to będzie kozackie. Rozwalę tego wkurzającego typa. Tak, rozwaliłem go. Dobra. To był jakiś totalny nubek. Totalny nob. O kurde! Ale się wystraszył. Ziom, co ma obsrane majty. Ziom, co ma obsrane majty. No ty jakimś hakerem jesteś, jak ty na mnie lecisz, kurde. Jak masz tego. Aha, chyba że ty jakoś, nie wiem, jakiś jesteś słaby. Dobra. Dobra. I teraz cyk. Cyk, cyk. Szybko, bo ten mi wszystko zaraz zabierze, ten chrumkacz. Dobra. Ym, potrzebuję... No naprawdę. Weź mi daj. Ziom. Ziom. Ty daj mi to, no. Tak, tak. No, daj mi. Patrz, ty. No, ty daj mi to. A ja ci za to dam emsy. No daj mi to. Ja nie mogę, no nie wierzę w niego. Nie wierzę. A właśnie, no, muszę odłożyć te, te. No. No, da, daj mi, da, ja. Ziom. Ty idziesz przejąć, czy co? No. I takie coś, takie coś to ja szanuję, że on idzie na środek tam. No dawaj, przejmuj ten środek yy, i tego, i... W ogóle wszyscy mają dwóch typów. Chyba powy powychodzili.
Dobra. Przejmuję ten środek, przejmuję. A nie, jednak nie przejmuję. Wystraszył się jakiegoś typa, który nie ma w ogóle enchantów. No to ci powiem, ziomek, prawie wpadłem w, spadłem w przepaść. No to ci powiem, ziomek, nie, niezły ty jesteś, jak ty się boisz jakiegoś typa, co nie ma enchantów i tego. Bo w ogóle, jak ja ci dałem tyle emeraldów, to przecież ty sobie mogłeś... Gadaj, że mamy typa na bazie. Gdzie? Dobra. Ziom. Bo my się nie będziemy tutaj lubić. Chodź tutaj na klepę, ty wariacie, co nam kradniesz te rzeczy tutaj wszystkie. Oddawaj to. Już cię tutaj rozklepuję. Nie macie, nie macie, nie macie. Rozumiesz? Nie macie. Dobra. Rozwalony. Co on se myśli? Nie ma ci tam tamtego. Dobra. Teraz będą dropiły trzy albo cztery emeraldy. Uwaga, ile? Mam dwanaście. Ile przybędzie? Aha, nic, bo nie mamy emeraldów. No, super. W ogóle jako jedyni nie, nie mamy też ciasta. Y, tutaj w ogóle naprawię, bo prawie w to wpadłem przed chwilą. Tutaj też. W ogóle ja teraz, jakbym chciał, to bym mógł rozwalić niebieskich, bo oni nawet nie mają prot, prota. A, a, ja, a ja mam protection dwa i chyba ostrość. A nie, ostrość to ja mam jeden. Ale nieważne. Czy on rzucił tu perłę? Jezu, ja myślałem, że on tu rzucił perłę. Albo może naprawdę rzucił perłę. Nie. Jezu, co ja robię z tym F pięć? Co ja robię z tym F pięć? No i już od razu się poszedł. O, dostajemy teraz trzy. No i to mi się podoba. O, i teraz sobie idealnie kupię dwa, tego, jeden tego i jeden tego i będę miał dużo. Dobra, ile ja mam tych cegieł? O Jezu! O Jezu, jak ktoś, jak ktoś mnie teraz zabije, to będzie miał zasyfione. Naprawdę. O Jezu. Dobra, teraz po prostu idę zraszować cały ten... Nie, nie zraszować, tylko... Cyk, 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 nie macie, nie macie, ziom, nie macie. Ja tutaj jabłko se zjadłem. Nie macie, ziom, rozumiesz? O kurde, no to jednak je, jesteś. Nikt już nie ma ciasta. A nie, za pięć sekund nikt nie ma ciasta. A nie, już nikt nie ma X D. Co ja w ogóle... Nikt nie ma ciasta. A nie, za pięć sekund nikt nie ma ciasta. A nie, nikt nie ma ciasta. A nie, za pięć sekund. Ja.
Jak ja bym tu wpadł, to ja bym się naprawdę zdenerwował. Naprawdę bym się zdenerwował. Czy ten ziomek za mną łazi i do mnie strzela? Nie wiem. Ale dobra. O kurde. Wszedłem w, taką, w taki stos tego. Yy, dobra, weźcie mi dajcie tutaj yy, tego. Coś sensownego. Takiego. Bo myślałem, że ja zostałem sam. X D. Jeszcze sobie dołożę to. O jest. Ale mam zasyfione eku. Aż se screena zrobię. Aż se screena zrobię. O. A, ja zrobiłem screena po prostu. Teraz robię screena. Okej. Wszystko jest i teraz y, mogę iść rozwalać typów. Chociaż łuku nie mam. Ja powinienem mieć łuk, żeby zrzucać wszystkich. Y, a. No tak. Przecież to mi w niczym nie pomoże. O, jeszcze jedno sobie w sumie kupię. Cyk i cyk. A to wyrzucę. I w ogóle myślałem, że... A w ogóle niebieskich nie ma i w ogóle ja myślałem, że tego, że mojego żółtego nie ma. Ja nie wiem nawet, gdzie on jest. Więc też problem jest. Że nie wiem, gdzie on jest. Dobra, y, dawajcie mi szybko łuczek taki. Y, aha, bo w ogóle my nie mamy tego. To, to super. Mm. Dobra, chcę dużo strzał. Tak z trzydzieści dwa. Ja nie wiem, czy to tak będzie równo. Dobra, dwadzieścia jeden mi starczy. Zaraz mi ktoś tu przyjdzie i mnie podjedzie. Wtedy dopiero będę miał. Dobra. Czy ja za siedem mogę kupić tego chociaż yy, moc? Jedna gwiazdka. Dziękuję. Dziękuję. Naprawdę dziękuję. Kurde no. Cyk. Czy naprawdę musia, musiało mi zabraknąć je, jedną gwiazdkę? Coś tu jest? Nie, szkoda. Eee, dobra. Aha! Zostaliśmy tylko my i czerwoni. No to chyba już se tego, tego nie kupię. Trafię go. Kurde. Kurde, prawie go trafiłem, no. A, i w ogóle mam Sharpnessa dwójkę. O kurde! Nie, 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 nie. Trafiony. Trafiony.
Trafiony! Jakiego ja mam aima? Trafiony? Ziom, ale ja się wytepię perłą i za, za chwilę do ciebie wrócę, bo muszę zjeść jabłko, okej? Umowa? Umowa. A co ty mi robisz tym swoim łuczkiem, no? Co, powiedz mi, powiedz mi, co robisz tym swoim łuczkiem mi? Nic. No właśnie. Dobra. Yy. Ziom, my możemy się klepać, jeżeli ty już mówisz. My możemy się klepać. Ja jestem gotowy na to, żebyśmy się klepali. Tak więc... Czy ja naprawdę cię nie trafiłem? Kiedy ja cię w końcu trafię, ziom? Naprawdę, no, wkurzasz mnie już. Trafiłem go, nie wierzę, ale lag był. Trafiłem go, ja nie mogę, jakiego ja mam tego aima. Kolejnego trafiłem. Nie no, w dwóch to my się nie bawimy. Aha, ja zostałem w ogóle sam. No to jak ja mam wygrać? Ziom. Jak ja z wami nie mam szans. Aha! Gra się skończyła, bo zabrakło czasu. No to nieźle, no to to by było na tyle, no widzieliście, o, y, tutaj mam y, tysiąc sto pięćdziesiąt jeden gemów, dostałem dwa gemy, a powinienem dostać trzydzieści parę, tak więc no nie wiem. Ym, no ale to by było na tyle, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, zostawcie lajka i subika, no i co? Elo!